Największą świątynią prawosławną na świecie był wówczas Sobór Chrystusa Zbawiciela w Moskwie, wzniesiony jako wotum za pokonanie Napoleona w 1812 roku. W 1931 roku sobór został otoczony płotem. Rozeszła się plotka, że Stalin zamierza wysadzić ten ważny dla świadomości Rosjan zabytek. Niewielu miało odwagę zaprotestować. Jednym z tych nielicznych był Walerian Kujbyszew, który napisał list do Stalina, wskazując na historyczny i zabytkowy charakter świątyni, na znaczenie tego kościoła dla historii materialnej Rosji. Zdenerwowany Stalin na liście Kujbyszewa napisał notatkę. Towarzyszu Kujbyszew, nie pojmujecie całego politycznego znaczenia tego aktu. Nalegam na zburzenie cerkwi Chrystusa Zbawiciela. 5 grudnia 1931 roku Moskwą wstrząsnęła eksplozja, a po chwili druga. Świątynia przetrwała bowiem pierwszą. Wielki kościół runął w gruzach. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.